Witamy w podcaście Pionierów. To audycja, w której chcemy odpowiedzieć na pytania nurtujące początkujących przedsiębiorców tworzących technologiczne startupy lub po prostu młode firmy. Pomogą w tym goście, eksperci związani z ekosystemem startupów, mentorzy i uczestnicy Szkoły Pionierów P F R. Zapraszam, Paweł Chełchowski. Naszym gościem jest dzisiaj Wojciech Mróz z Ashoki. Zajmujesz tam pozycję country directora. Więc pierwsze pytanie, czym jest i czym zajmuje się Ashoka?
Już odpowiadam. Dziękuję za zaproszenie. Ashoka to jest największa na świecie sieć przedsiębiorców społecznych, bo działa w ponad dziewięćdziesięciu krajach. I tak jak powiedziałem, jako sieć zrzesza już blisko cztery tysiące przedsiębiorców społecznych, czyli osób, które na wiele sposobów rozwiązują różne problemy społeczne i, i pomaga tym osobom w rozwoju ich inicjatyw. To tak jak moglibyśmy powiedzieć, taki międzynarodowy fundusz Venture Capital, natomiast z taką różnicą, że my nie inwestujemy w te inicjatywy i nie mamy żadnych udziałów tam, natomiast wypłacamy stypendia samym osobom i, i nazywamy te osoby Ashoka Fellows. I działamy od czterdziestu lat już blisko. No i jesteśmy według N G O Advisor piątym najbardziej wpływowym N G O na świecie, więc wydaje mi się, że to, co robimy, rzeczywiście ma sens.
Jasne. I chciałbym z tobą porozmawiać o startupach impaktowych czy startupach wpływu, czyli o takich startupach, które chciałyby zmieniać świat i robić dla niego coś dobrego. Natomiast często myśląc o takim startupie, pewnie pojawia się w głowie pytanie, czy da się na tym coś zarobić, bo są dwie perspektywy. Z jednej strony to perspektywa zmiany świata, z drugiej strony skalowania i jakiegoś zarabiania. Czy twoim zdaniem da się to jakoś pogodzić? Czy da się zbudować impaktowy startup, który no, będzie zapewniał jakieś przychody?
Zdecydowanie się da i, i podam, mam nadzieję, kilka przykładów. To będzie tylko kilka, bo tych przykładów naprawdę jest mnóstwo. Na pewno, żeby naszych słuchaczy jeszcze wprowadzić w tematykę, to bym pozwolił sobie zrobić pewne odróżnienie właśnie czym jest takie tradycyjne inwestowanie, czym są startupy impaktowe, a czym jest na przykład venture philanthropy czy, czy filantropia, bo pewnie to jest ważne i niekiedy jest mylone. I takie jak takie tradycyjne inwestowanie, można powiedzieć, że takim głównym wyznacznikiem jego jest stopa zwrotu. I im wyższa stopa zwrotu, to tym większa wartość dla, dla udziałowców i w ten sposób często mierzy się sukces.
Z kolei w filantropii nie ma czegoś takiego jak stopa zwrotu, jest tylko i wyłącznie pozytywny wpływ i mierzy się ten pozytywny wpływ oczywiście na różne sposoby. No i to inwestowanie impaktowe czy startupy impaktowe to jest coś, co jest w pewnym sensie pośrodku, bo tutaj można i generować stopę zwrotu, i generować pozytywny wpływ. I oczywiście w zależności od tego, kto, ta, kto jest funderem i jakie ma swoje cele, albo kto jest inwestorem i też jakie ma swoje cele inwestycyjne, to ta relacja pomiędzy patrzeniem na stopę zwrotu i patrzeniem na pozytywny wpływ może być różna. Natomiast jedno i drugie istnieje i można robić startupy, które mogą mieć misję, mogą mieć głęboki sens w kontekście tego, czym się zajmują i mogą rozwiązywać różnego rodzaju problemy społeczne i mogą na tym zarabiać, więc, więc to jest możliwe. I, i przygotowałem kilka przykładów właśnie spółek, które są już tymi sławnymi jednorożcami i właśnie działają w kategorii impaktowej.
Okej, to słucham, bo to jest bardzo ciekawe, kim według, kto według ciebie, no i według rynku <laughs> trochę też osiągnął sukces, zajmując się impact investingiem. Znaczy impact, impact startupami.
To powiem o dwóch przykładach. To są firmy, które wydaje mi się, że każdy z nas zna, bo to nie są, nie są, nie są anonimowe podmioty. Jeden z nich to jest firma Vinted, która się zajmuje um, kolejnym obiegiem e, rzeczy, ubrań, tekstyliów. E, aplikację Vinted w Polsce ma bardzo wiele osób i nie wiem, czy wiecie, ostatnia runda inwestycyjna e, w tym projekcie wynosiła ponad pięćset milionów dolarów i odbyła się przy wycenie ponad cztery i pół miliarda dolarów. Więc i to był rok dwa tysiące osiemnasty, jeżeli dobrze pamiętam. I od tamtego czasu ta aplikacja jeszcze bardziej urosła. Drugim przykładem z kolei takiej spółki, która zajmuje się mięsem roślinnym, nazywa się Beyond Burger. Jest już notowaną spółką na giełdzie i sprawdziłem dzisiaj rano przed naszą rozmową i jej kapitalizacja to już jest ponad trzy miliardy dolarów. Więc to są projekty, które jak najbardziej też mają swój komercyjny wymiar.
Jasne. Natomiast patrząc od początku, yy, o, kiedy zaczynamy myśleć o tworzeniu takiego startupu, yy, myślisz, że ważniejszy jest tutaj taki biznesowy mindset, czyli rzeczywiście ten wzrost, czy patrzeć bardziej na to, ilu ludziom chcemy pomóc, czy bardziej myśleć jak N G O nad konkretnym problemem do rozwiązania, nad którym chcemy się pochylić i te zyski może są mniej istotne.
Na to pytanie ja bym odpowiedział na wiele sposobów i tutaj jest wiele bardzo ważnych elementów, które dotknąłeś, więc zacznę od jednego i zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Na pewno takie myślenie albo, albo jest niekorzystne, więc ja bym patrzył na to, że można od początku myśleć o problemie, który chcemy rozwiązać i jednocześnie możemy myśleć biznesowo i jednocześnie możemy mieć tą wrażliwość, którą często, czy taką, takie serce, które często kojarzymy z osobami, które działają w N G O. I to trochę nie jest właśnie taki wybór pomiędzy czy serce, czy rozum i co pierwsze, bo, bo, bo z doświadczenia też z osobami, które osiągały sukces w przedsięwzięciach impaktowych, to to wszystko następowało bardzo często w jednym momencie. I to są trochę takie stereotypy, że, że ktoś albo jest w świecie N G Os, albo jest w świecie biznesowym i wydaje mi się, że te przedsięwzięcia, które budują mosty pomiędzy tymi dwoma światami i uczą się od siebie wzajemnie, to mają największą szansę na sukces, więc zdecydowanie od początku można patrzeć na te wszystkie elementy.
Jasne. My też obserwujemy jako P F R trochę tą branżę impaktową i czasem ja mam takie wrażenie, że te rozwiązania, zwłaszcza może ekologiczne, są tworzone jakby obok ekosystemu V C, obok całego modelu V C i czy myślisz, że jest miejsce, gdzie takie klasyczne, nastawione na zysk V C może wspierać takie projekty, czy to od funduszy też może wymagać pewnego, pewnej zmiany modelu?
Wydaje mi się, że w pewnym stopniu jedno i drugie, bo to też nie jest tak, że fundusze V C, te tradycyjne, które są aktywne w Polsce przykładowo, nie inwestują też w takie rozwiązania. Jak słuchałem twojego pytania, to pomyślałem o Adze Maciejowskiej, która robi taki startup Plan B. I to jest narzędzie wspierające proces osiągania neutralności klimatycznej i takie narzędzie do raportowania śladu węglowego. No i w, i w tą spółkę zainwestował Smok Ventures na przykład, który no, tak naprawdę zarządza jak najbardziej tradycyjnym funduszem V C. Um, więc takie przykłady są. I jak ja też trzy miesiące temu robiłem taką mapę inwestorów nastawionych na impact, no to powiem Ci, że, że wiele tradycyjnych funduszy się zgłosiło do mnie i chciało w takim miejscu być i, i jak najbardziej patrzą na impaktowe inwestycje. Natomiast często też przez to, że to jeszcze nie jest mainstreamowa działalność inwestycyjna, no to też się tego uczą, czy chociażby w jaki sposób raportować impact i, i jak go mierzyć i, i, i jak właściwie stawiać sobie K P I na, na właśnie na, na elementy związane z pozytywnym wpływem.
Mhm. Jesteś też twórcą Impact Angels, to jest sieć aniołów biznesu, którzy chcą celować w takie inwestycje impaktowe i je wspierać. I w związku z tym pytanie, jakie wy macie K P I, jakie macie założenia i w kogo byście chcieli inwestować jako Impact Angels?
To, to już mówię, kto stoi za tą inicjatywą, bo to jest inicjatywa nie wyłącznie moja i nie wyłącznie Ashoki, a, a bardzo ważnym podmiotem, który wspiera i też jest inicjatorem, jest Skobin Angels. To jest duża sieć aniołów biznesu właśnie, można by powiedzieć, tradycyjnych, która działa już od wielu lat w Polsce. No i wspólnie stwierdziliśmy, że warto byłoby zrobić jakiś ruch, który pomoże tego, temu ekosystemowi impaktowemu, bo też im więcej pieniędzy, im więcej inwestorów będzie aktywnych, no to tym więcej zacznie powstawać tego typu przedsięwzięć, a, a patrząc też na rynek zachodni, to tam tych startupów jest bardzo dużo. Jak rozmawiałem dwa tygodnie temu z kolegą z Berlina, który też jest inwestorem impaktowym, to powiedział, że w zeszłym roku przeglądnął ponad tysiąc projektów impaktowych <clears throat> z całej Europy, które do niego trafiły. No w Polsce ten rynek jest jeszcze dużo, dużo mniejszy i nie działaliśmy jeszcze oficjalnie, natomiast takich spółek w pipeline, które do nas się zgłaszały, czy do mnie, czy do Roberta z Kobin Angels, no było kilkadziesiąt, więc, więc jeszcze skala jest całkowicie inna. Wydaje nam się, że jak pojawią się inwestorzy, to też dużo chętniej funderzy będą tego typu projekty, w tego typu projekty inwestowali. No i znamy też wiele funduszy impaktowych zagranicznych, które z wielką chęcią by koinwestowało w takie projekty polskie, no też często pod warunkiem, że mają też polskich inwestorów. I my jesteśmy na takim etapie dzisiaj, że my z jednej strony powolutku zaczynamy zbierać pipeline, ale przede wszystkim zbieramy indywidualnych inwestorów, którzy chcieliby w takie projekty impaktowe inwestować. Z doświadczenia wiemy, że taka wielkość inwestycji to jest najczęściej od pięćdziesięciu do stu tysięcy złotych do, do dwustu do trzystu tysięcy złotych, jeżeli chodzi o pojedynczego angela. I, i te rundy, które będziemy chcieli robić, pewnie będą wahały się od pięciuset tysięcy do, do jednego miliona, chyba że będą właśnie z nami koinwestować inne fundusze.
Jasne. Natomiast jakie to są startupy? Czy patrzycie bardziej na ekologię, ekonomię cyrkularną, czy na zieloną energię, czy może na jakieś projekty społeczne, czy na wszystko, co gdzieś da się pod to hasło impaktu podpiąć i pod dziesięć globalnych celów O N Z?
To, to patrząc na ilość projektów, która w Polsce jeszcze jest i że to nie jest duża liczba, no to patrzymy na wszystkie cele, które mogą być realizowane, chociażby z tymi dziesięcioma głównymi wspomnianymi przez, przez ciebie.
Nie mamy na ten moment ograniczeń. Być może z czasem będą, to też grupa naszych angeli wskaże, że oni będą zainteresowani szczególnymi segmentami tego rynku impaktowego. Dzisiaj na pewno, jeżeli chodzi o, o naszą otwartość, przeglądanie tych projektów, no to chcielibyśmy przeglądać wszystkie i pewnie w dużym stopniu też misją naszą będzie edukowanie rynku, czyli jakby pokazywanie różnych metodologii liczenia impaktu, czy właśnie obszarów, w których takie przedsięwzięcia mogą, mogą być realizowane. No i na pewno będziemy starali się też zapraszać wiele gości z zagranicy i od strony właśnie potencjalnych projektów z sieci Ashoki, która w samym klimacie jest Ashoka Fellows na, na całym świecie ponad trzystu, czy z kolei inwestorów i impaktowych, i takich, którzy z jednej strony realizują przedsięwzięcia tradycyjne, ale z drugiej strony też właśnie wspierają na, na wielu płaszczyznach projekty społeczne. Jako Ashoka prowadzimy taką sieć Ashoka Support Network i tam jest blisko czterystu przedsiębiorców, często to są partnerzy funduszy V C, często to są konsultanci dużych firm doradczych i oni wszyscy angażują się na wielu, na wiele sposobów, no i mają też w swoim portfolio wiele różnych inwestycji i doświadczeń. I wydaje mi się, że, że oprócz tych doświadczeń inwestycyjnych, no to właśnie takie doświadczenie, w jaki sposób można wykorzystywać chociażby swoje talenty i kompetencje w ramach przykładowo wolontariatu kompetencyjnego i łączyć ten świat biznesu ze światem N G O sów i, i wspierać takie przedsięwzięcia, które, no, które będą zmieniały świat na lepszy. To jest coś, co i jako Ashoka chcemy robić, i jako właśnie ta sieć aniołów biznesu, o których wspomniałeś.
Mhm. Natomiast teraz może trochę przejdźmy od teorii do praktyki. Chcę zacząć impaktowy startup i od czego powinienem zacząć? Czy stworzyć typowy model biznesowy raczej, czy może przyjrzeć się na przykład wytycznym E S G i zacząć gdzieś budować od nich, czy od założeń takich czysto właśnie impaktowych, od dotarcia, od rozwiązania konkretnego problemu, czy od biznesu?
Mhm. Odpowiem na to pytanie w następujący sposób, bo bardzo podobne zadałem w zeszłym roku sześciu doświadczonym inwestorom i funderom właśnie z tej sieci Ashoka Support Network. Nagrywaliśmy taki, taki masterclass Inwestuj w Impact się nazywa i tam zadaliśmy pytanie właśnie, od czego zacząć i co jest najważniejsze. I, i na sześć osób sześć odpowiedziało, że to my nie powinniśmy najprawdopodobniej tak szukać tego, to gdzie my to powinniśmy zrobić? Że ten problem, od którego powinniśmy wyjść, no to to jest coś, co, co powinniśmy gdzieś tam już mieć u siebie w sercu, coś, co na, w sposób naturalny jakaś kategoria nas przyciąga. Czy to jest właśnie kategoria, kurczę, zmian klimatycznych i czujemy, że to jest miejsce, gdzie byśmy chcieli zrobić, czy właśnie tej ekonomii cyrkularnej, czy to jest miejsce może, które, które nas interesuje, czy może edukacja, czy może służba zdrowia, to to są te obszary, które naprawdę nas kręcą. I z, z takich rzeczy, do których ja bym zachęcał, to pierwszą rzeczą, którą można zrobić, jest takie bardzo fajne narzędzie, się nazywa Impact Gap Canvas. I to jest właśnie takie zmapowanie różnych rozwiązań, które w tym obszarze, który nas interesuje, już istnieją. I, i widzimy, jakie na przykład startupy, czy jakie fundacje, czy jakie stowarzyszenia działają w danym obszarze, a jakie problemy jeszcze są. Czyli kto się nie zajął na przykład jeszcze rozwiązaniem jakiegoś problemu, a, a na przykład są cztery organizacje, które już inny rozwiązują, ale czegoś im brakuje. Wtedy możemy rzeczywiście lepiej zmapować cały ekosystem, w ramach którego szukamy rozwiązania. I takim dru- drugim krokiem, który możemy zrobić, tak jak często robiąc tradycyjny startup, no to bardzo popularnym podejściem jest zrobienie po prostu business model canvas, e, robienie różnych hipotez i później rozpoczęcie sprawdzania tych hipotez. No to w świecie impactowym też bardzo popularny jest Social Impact Business Canvas, bardzo podobne narzędzie, które pod, opiera się na bardzo podobnej metodologii, podejściu właśnie do, do tworzenia hipotez i do sprawdzania tych hipotez, ale oprócz tych tradycyjnych K P I biznesowych, no tam też warto jest, żeby zawierać te K P I społeczne i impaktowe. I to podejście do robienia później tych przedsięwzięć może być bardzo podobne. I też musimy znaleźć sposób na finansowanie naszego projektu, klientów, którzy będą nasze, nasze usługi, nasze produkty odbierać. Czasem stworzyć produkt, a czasem produktu nie tworzyć, bo też trochę w tym świecie społecznym nie zawsze chodzi o to, żeby stworzyć, żeby stworzyć jakiś produkt, a czasem połączyć kropki i tylko wy, i wyłącznie być pośrednikiem między jednym produktem a drugim usługodawcą na przykład. Ale o tym będziemy wiedzieć, jak zrobimy ten Impact Gap Canvas, bo w świecie tej przedsiębiorczości społecznej to, co jest chyba najważniejsze, to jest rozwiązanie problemu. I te osoby, które osiągają sukces tam, to też takim wspólnym, wspólnym mianownikiem, o którym się dowiedziałem, bo, bo wszystkie bardzo podobnie mówią, no to one nie są zakochane w swoim rozwiązaniu, czyli w tym swoim produkcie, natomiast są zakochani w pewnym sensie w problemie, który chcą rozwiązać, nie? I, i wracając, jak ja jestem zakochany w problemie w pewnym sensie, że ja chcę wpłynąć pozytywnie yy, na przykład na zmiany klimatyczne w jakimś sensie, to przede wszystkim mi na tym zależy. A jak to zrobię? W pewnym sensie jest wtórne. No i tak jak startupowcy wiedzą, no to będę próbował, aż mi się uda na wiele sposobów i niekoniecznie tutaj produkt jest tym punktem wyjścia, od którego powinno się wyjść, a problem. I, i chyba w ten sposób bym odpowiedział na to pytanie, co pierwsze, czy produkt, czy problem.
Jasne, trochę odpowiedziałeś też na moje kolejne pytanie, bo tutaj ostatnio trochę hałasu narobił taki przykład w cudzysłowie Airbnb dla uchodźców i jest, był to taki projekt, o którym można powiedzieć, że to jest taki typowy startup z Doliny Krzemowej. Pojawia się ktoś, kto jest dobry w robieniu technologii, tworzy w ciągu tygodnia jakieś szybkie M V P, natomiast to rozwiązanie jest zaprzęgnięciem technologii do rozwiązania problemu, który jest dużo bardziej skomplikowany w rzeczywistości niż da się to zrobić w tydzień przy komputerze. Czy zaczynając startup E S G nie należy się bać właśnie takich oskarżeń o to, że zaprzęgamy technologię do jakiegoś bardziej skomplikowanego problemu i, i tak naprawdę trochę szkodzimy lub mamy taki mindset zakładający, że problem da się rozwiązać kolejną aplikacją? Czy, czy może tutaj właśnie ten skoncentrowanie się na problemie jest pewnym lekarstwem?
Dokładnie tak. I, i trochę nawiązując do tego, co powiedziałem wcześniej, bo przez to, że też bardzo aktywnie wspieramy taką fundację w Polsce Tech to the Rescue i, i też jako Ashoka ją współtworzyliśmy, to widzieliśmy, ile podobnych właśnie chęci rozwiązania tego samego problemu wpływało. I w tym samym czasie, tylko w Polsce te, powstało takich projektów a la Airbnb dla, dla uchodźców, przynajmniej cztery czy pięć chyba, o których, o których ja słyszałem. I to było trochę w ten sposób, że, że w piątek jakiś przedsiębiorca wymyślał pomysł i mu się tak śpieszyło, że bardzo często w poniedziałek, we wtorek już miał jakieś rozwiązanie i niekoniecznie go interesowało to, czy już ktoś pracuje nad takim rozwiązaniem, albo że warto tworzyć takie rozwiązanie, na przykład przy współpracy z kimś, kto już się na tym bardzo dobrze zna, na przykład jakąś fundacją typu Dom Ukraiński, na przykład, który, który od lat się zajmował też, też dokładnie tą tematyką. I to jest trochę właśnie, że ktoś nie odrobił czasem lekcji tej wcześniejszej, czyli nie zobaczył, jakie inicjatywy są, nie zrobił tego mapowania, o, o którym wspomniałem wcześniej, odpowiadając na pytanie. A druga sprawa, oczywiście te, właśnie ta wiedza technologiczna może bardzo pomóc, więc ja bym, ja bym nie mówił, że, że, że tutaj nie warto w ten sposób podchodzić. Warto jest łączyć kropki i, i, i te przedsięwzięcia tak naprawdę nie robić w odizolowaniu od osób, które też tymi problemami się zajmują na co dzień.
Trochę takim jest celem Tech to the Rescue, łączenia właśnie N G O sów z firmami, które takie rozwiązania chcą robić. No i warto jest, żeby jak już jest jakieś rozwiązanie, to niekoniecznie chcieć, chcieć je powielać, tylko zastanowić się, czy, czy jesteśmy w stanie w jakiś sposób wesprzeć to, co już funkcjonuje na rynku. Z takich ciekawostek, jak powiedziałeś Airbnb, to nie wiem, czy wiesz, właśnie przedsiębiorczość społeczna często tworzy rozwiązania, które później są bardzo mocno ko- komercjalizowane i, i takim prekursorem Airbnb jest taka koncepcja couchsurfing. I to couchsurfing zostało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku założone przez Casey'a Fentona, który jest właśnie Ashoka Fellow. I, i takich Ashoka Fellow, które, którzy zrobili coś właśnie w ramach jakiegoś rozwiązania społecznego na początku, a później przyszła duża firma i to skomercjalizowała, też jest, też jest bardzo dużo. Mo-, moje zdanie jest takie, że znowu te rozwiązania można w pewnym sensie łączyć i zastanawiać się od początku, jak zrobić, żeby dane rozwiązanie było prospołeczne i rozwiązywało jakiś problem społeczny i też potencjalnie było w stanie na siebie zarobić, bo, bo jeżeli będzie zarabiało, no to też mogło, będzie często powiększać swój impact. I, i problemem wielu właśnie N G O sów, nie tylko i wyłącznie w Polsce, jest to, że one, one są uzależnione od, od grantów, od dotacji, przez to nie ma tam miejsca specjalnie na ryzyko, na, na popełnianie błędów, na innowacyjność, na planowanie w horyzoncie dłuższym niż na przykład jeden rok, czyli poza jakiś grant. Więc wszystko to, co ma biznes i dzięki czemu jest innowacyjny, bo może ryzykować i ma taki, taki mindset właśnie, że możemy popełnić błąd, uczymy się i, i działamy, to w świecie N G O sów jest, jest według mnie mało tego zaufania darczyńców do, do tych organizacji i przez to te organizacje często są mniej innowacyjne, więc to takie łączenie i biznesu, i świata N G O sów, i impaktu, no to jest super ważna rzecz. I z mojej perspektywy to jest przyszłość. I im więcej funderów z tym mindsetem łączącym te elementy będzie w Polsce, to tym wydaje mi się, że będziemy też żyli w fajniejszym kraju.
Jasne. Teraz pewnie ostatnie pytanie, które przyszło mi do głowy, kiedy słuchałem twojej odpowiedzi. Jako że pojawiły się wytyczne odnośnie raportowania E S G pochodzące z Unii Europejskiej i y, niedługo będą one wymagane, przynajmniej od tych największych firm. Czy może to jest pole współpracy startupów z dużymi firmami i może też miejsce, gdzie N G O y, może też znajdą jakieś y, swoje y, miejsce? Y, I pytanie, czy może właśnie dzięki tym wytycznym E S G pojawi się gdzieś więcej inwestorów zainteresowanych impaktem?
Mhm. Odpowiadając na to, na to pytanie, widzę dwie płaszczyzny. Jedna właśnie, że mogą się pojawić albo Właśnie fundacje, które zajmując się daną problematyką, to mogą sobie wymyśleć dodatkowe źródło przychodów właśnie wykonując na przykład dla, dla większych firm audyty i pokazując, jak, jak można dobrze raportować. Mogą powstać całkiem nowe startupy czy fundacje, które się stricte będą zajmowały właśnie wspieraniem w, w robieniu takich audytów, czy właśnie w narzędzi do raportowania. Wydaje mi się, że będzie duża przestrzeń ku temu, która się stwarza regulacyjnie i często jeżeli chodzi o zmiany społeczne, to, to są takie cztery poziomy innowacji społecznych, taka pomoc bezpośrednia, pomoc pośrednia, później pomoc systemowa, która często te, te systemowe rozwiązania są, są wspierane przez zmiany regulacyjne. Tu wspomniałeś właśnie zmianę, która wychodzi z regulacji unijnej, że coś trzeba zacząć robić, ale tym takim najwyższym poziomem zmiany jest zmiana mentalności, zmiana rynkowa wynikająca z tego, że już nie trzeba nikomu przypominać, od nikogo wymagać jakąś regulację, tylko to jest tak naturalne i tak mainstreamowe, że nagle się okazuje, że to jest, że to jest jak najbardziej okej. No i tak z moich właśnie na koniec takich, może to nie jest moja myśl właśnie, ale, ale rzecz, która mi się przypomniała, Natalia Hatalska, która, która bada trendy, to w tym roku w szczególności zwróciłem uwagę, że jako taki new normal, czyli właśnie rzeczy, które wchodzą do, do mainstreamu, podała jako being good. I to being good przez to, że, że jest coraz ważniejsze i, i staje się coraz yy, dla nas normalniejsze też, no powoduje, że te impaktowe inicjatywy, one często też z perspektywy funderów no, pozwalają robić coś, co ma sens, mniej się wypalać często, ale też z perspektywy inwestorów okazuje się, i, i było na to już kilka badań, które znalazłem, pomagają osiągać nieco wyższe stopy zwrotu czasem przy mniejszym ryzyku, czyli przy mniejszej zmienności, co też jest takim złotym Graalem inwestowania. A to wynika z tego właśnie, że ludzie i podmioty będą chcieli przede wszystkim właśnie kupować produkty czy korzystać z usług, które, które no, nie czynią świata gorszym, a mają za sobą pozytywny wpływ.
Super. To w pewien sposób bardzo pozytywne zakończenie i bardzo Ci dziękuję za rozmowę. I y, mam nadzieję, że do usłyszenia jeszcze parę razy przynajmniej. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo za, za zaproszenie i do usłyszenia.